Patrząc na sytuację Gedanii Gdańsk i Gryfa Słupsk w trzeciej lidze, widmo spadku coraz mocniej zagląda w oczy Bytowi Bytów, Bałtykowi Gdynia i Sparcie Sycewice.
W dwudziestej szóstej kolejce spotkań czwartej ligi padły tylko dwadzieścia trzy gole, co jest najsłabszym wynikiem w tym sezonie, ale to również oznacza, że świetnie spisali się bramkarze. Czyste konto zachowało aż pięciu golkiperów. Ta sztuka nie udała się między innymi Michałowi Buchalikowi, ale przy golu nie miał nic do powiedzenia. Rozmowa z bramkarzem Raduni już za chwilę.
Bramka Dawida Rogackiego została wybrana najlepszym golem poprzedniej serii gier, ale trzeba dodać, że duża w tym zasługa Mateusza Gułajskiego, który zakręcił obrońcami Wieżycy Deki Pelplin.
Na to trafienie głosowaliście Państwo najchętniej i myślę też, że z największą przyjemnością obejrzycie je po raz kolejny. Rozegrał ponad sto sześćdziesiąt meczów w Ekstraklasie, a na sam koniec kariery postanowił wrócić na Kaszuby i teraz pomaga Raduni Stężyca. O kim mowa? Oczywiście o Michale Buchaliku.
Witam serdecznie.
Skąd taka decyzja, że no po tym poprzednim sezonie w Ruchu Chorzów postanowiłeś wrócić tutaj na Pomorze, na Kaszuby?
Cała rodzina tutaj e, mieszka. Już mój ostatni sezon e, w Chorzowie był taki, że no, byłem praktycznie sam. E, żona z dwójką mm, dzieci została tutaj na Kaszubach. Starszy syn już chodził do, do zerówki, e, stawia też pierwsze kroki w szkółce piłkarskiej. Nie chcieliśmy już, no, że tak powiem, przeprowadzać go znowu na, na kolejny rok w inne miejsce. Gdy pojawiła się oferta z Raduni, gdzie miałem być trenerem bramkarzy całego S M S-u i być przede wszystkim na miejscu, no to, no to pomyślałem sobie, że, że, że będzie to bardzo fajny krok, żeby przejść już trochę na tą drugą stronę trenerską.
Ale później jeszcze mm, nadarzyła się okazja, żeby pograć w Raduni w czwartej lidze, więc nawet się, szczerze powiedziawszy, nie zastanawiałem długo, tylko od razu wiedziałem, że chcę jeszcze pograć.
No to podjąłeś się trudnego zadania, no bo wiedzieliśmy przed sezonem, co się wydarzyło w Raduni Stężyca. No i ta pierwsza runda bardzo, bardzo trudna w waszym wykonaniu. Teraz jest lepiej, no ale już, już trochę późno te punkty zaczęliście zbierać, Michał. No i trudno będzie jednak w czwartej lidze się utrzymać. Takie są fakty.
No dokładnie, dokładnie. Wiedzieliśmy już przed sezonem, że będzie to mega trudne, trudne zadanie, ale na pewno nie boję się wyzwań i, i, i to wyzwanie mimo wszystko podjąłem. Śmiałem się po pierwszej rundzie, tak trochę pół żartem, pół serio, ale troszeczkę plecy bolały od tych wyciągania tych piłek z, z bramki. W tej rundzie wygląda to zupełnie inaczej. Mamy już szatnię, można powiedzieć, półseniorską, półjuniorską i, i, i naprawdę myślę, że idzie to w dobrym kierunku, chociaż no tak jak mówisz, no ten spadek niestety gdzieś tam, gdzieś tam jest w naszych głowach.
Ja rozumiem, że ty chcesz w tym projekcie długofalowym również brać udział, niekoniecznie już, już grając, bo, bo możesz w każdym momencie pewnie powiedzieć, że już wystarczy, ale jako tak trener bramkarzy, czy też właśnie pracując w akademii, że tam ty widzisz swoją przyszłość, tak? Rozumiem.
No tak, dokładnie. No mam nadzieję, że gdzieś tam te zaufanie, które, które mi dano, no myślę, że, że, że powoli się, powoli się już będę spełniał jakby w tej roli. Dopóki zdrowie będzie, będę chciał pomagać chłopakom i na boisku, jak i poza nim, również jako, jako, jako zawodnik.
Czy jest adrenalina jeszcze, grając na tym poziomie rozgrywek?
Oczywiście, myślę, że każdy mecz i to mnie, można powiedzieć, trzyma, trzyma mocno przy życiu, bo naprawdę czeka się na ten mecz, mimo że wiadomo, no jest to czwarta liga, ale jednak jest ten dreszczyk emocji. No myślę, że każdy, każdy piłkarz mega tego, mega tego potrzebuje.
Zanotowałeś duży przeskok, bo z czwartej ligi do Wodzisławia, do Ekstraklasy. Jak ty wspominasz tamten czas?
Każdy czas myślę, że wspominam bardzo fajnie. Każde gdzieś tam przejście do innego klubu, wiadomo, nowe wyzwanie. Był to duży, duży przeskok, tak jak mówisz, no bo jednak czwarta liga, no to troszeczkę, troszeczkę inaczej to wyglądało. Ja poszedłem do, do Odry Wodzisław, która, która grała w Ekstraklasie, wiadomo, na początku jako, jako trójka, czyli ten bramkarz numer, numer trzy. Wiadomo, że nie zastanawiałem się nawet chwili, bo wtedy wchodziła mm, młoda Ekstraklasa.
Więc w tej młodej ekstraklasie rozegrałem większość spotkań i wiadomo, że może nie, nie była to piłka seniorska, ale jednak w tej młodej ekstraklasie dużo było takich zawodników, którzy, którzy gdzieś tam już, już tej, tej piłki ekstraklasowej, można powiedzieć, złapało i, i ten poziom był naprawdę, naprawdę fajny.
Powiedz mi, który y, trener wywarł, miał na ciebie największy wpływ, sprawił, że, że, że jesteś tym, ki, kim jesteś po tylu latach kariery?
Jeśli chodzi o pierwszego trenera, to od każdego trenera y, czerpałem jak najwięcej. Y, niektórzy trenerzy byli bardzo młodzi, y, byli też trenerzy y, starsi, y, ale myślę, że y, ja tutaj muszę się skupić bardziej na, na trenerach y, bramkarzy, bo oni jednak y, od nich wyciągnąłem najwięcej. Myślę, że takim drugim moim y, y, przysłowiowym tatą y, jest trener bramkarzy Paweł Primel, który na ten moment jest w Zagłębiu Lubin. On mnie wypatrzył z Rybnika, on mnie sprowadził do Odry Wodzisław. Przy nim myślę, że łapałem takie pierwsze szlify, jeśli chodzi o, o technikę bramkarską, o to, jak się zachowywać w bramce. I myślę, że, że on na tym samym początku też mi y, bardzo, bardzo pomógł. I później też przychodząc do Lechii drugim, drugim razem też on mnie wyciągnął y, i też mi dużo pomógł, y, więc myślę, że o trenera bramkarzy no to, to jak najbardziej on.
Będąc teraz trochę po drugiej stronie, jak pracujesz z bramkarzami też, jak ten trener, trening bramkarski się, się zmienił przez te lata, jak ty zaczynałeś przygodę, karierę piłkarską do teraz?
No wiadomo, że jest niesamowity przeskok, no bo kiedyś to nawet czy zawodnicy, czy bramkarze tak samo, myślę, że tych piłek na treningu było mało. Tam raczej były, nie wiem, wyjścia do lasu, przebieżki, jakieś górki. Bardziej było to takie mocno, mocno siłowe, no ale myślę, że, że przez to też jakby zawodnicy, czy tam, czy, czy bramkarze, czy piłkarze nabierali takiego charakteru i, i porównując piłkarzy z tamtego okresu do tych, co są, co, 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 co są teraz, no to myślę, że, że, że ci starsi właśnie mieli taki bardzo fajny charakter. Jeśli chodzi o, o też o trening, ja też dużo właśnie rozmawiałem z trenerem właśnie Primelem, bo tak troszeczkę się obawiałem tego wszystkiego, tego przejścia na drugą stronę, bo teraz jakby nie było, wcześniej przychodziłem sobie na trening, trener mówił, co robimy i wszystko fajnie, a teraz chłopaki przychodzą i to ja muszę mówić, co robimy, dlaczego to robimy i tak trochę się tego obawiałem, obawiałem, że nie będzie to takie łatwe, ale właśnie po rozmowie z trenerem doświadczonym Pawłem powiedział mi, że słuchaj, zaliczyłeś tyle treningów, że wyjdziesz na boisko, zrobisz jedno ćwiczenie i od razu będziesz wiedział w głowie, co zrobić dalej. No i rzeczywiście tak jest. Mam jakiś swój plan na trening i nie jest absolutnie tak, że ja muszę siedzieć w domu i myśleć, jakie zrobić ćwiczenia, tylko mamy główny temat, wychodzimy na boisko i ćwiczenia przychodzą jakby same.
A jeśli chodzi o pracę z młodzieżą, Co daje ci właśnie trenowanie ty, tych młodych adeptów futbolu?
Mega fan, na pewno mega fan, bo gdy widzę w tych młodych chłopakach, jak oni już coś łapią, już jakąś technikę, już im coś pokazuję, jak widzę później w treningu z drużyną, jak oni już to robią, no to naprawdę gdzieś tam mega z tego jestem dumny i, i taki zadowolony też jakby ze, ze, ze swojej pracy, że, że chcę im coś przekazać, a oni to, oni to naprawdę łapią, więc to jest dla mnie taki, taki bodziec do, do dalszej, do dalszej pracy.
A czy ty bierzesz pod uwagę to, że zostałbyś pierwszym trenerem danej drużyny seniorskiej, czy bardziej się skupiasz już typowo na, na fachu bramkarskim?
No nad tym się nie zastanawiałem, tak szczerze powiedziawszy, ale myślę, że bardziej, bardziej na razie oczywiście chciałem się skupić typowo właśnie na, na, na pracy z bramkarzami, bo, bo wydaje mi się, że, że w tym się, w tym się najbardziej spełniam.
A czy ty wśród tych chłopaków młodych grających już w pierwszym zespole Raduni e, widzisz e, takie osoby, które mogłyby pójść e, gdzieś wyżej?
Myślę, że tak, jak najbardziej. Chłopaki mają po siedemnaście osiemnaście lat, oni dopiero skończyli liceum, więc nie wiem, gdzieś tam porównując też do, do mojej osoby, to ja, ja też w tym wieku <laughs> byłem na poziomie czwartoligowym, więc, więc myślę, że akurat jeśli chodzi o, o piłkę, trzeba mieć też dużo szczęścia, bo mm, zagrasz jedną rundę dobrze, ktoś cię zaobserwuje, ktoś zobaczy i idziesz wyżej, więc, więc myślę, że taka czwarta liga jest bardzo fajną odskocznią i chłopaki naprawdę mają potencjał do tego.
Za dzisiaj już bardzo dziękuję, Michał.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszamy Państwa w tym momencie na skróty dwudziestej szóstej kolejki. Zaczynamy od wizyty w Bytowie, gdzie Bytowia, która nie wygrała czterech ligowych meczów z rzędu, zamierzała przerwać niekorzystną serię w starciu z Wierzycą Pelplin. Od samego początku nie brakowało sytuacji podbramkowych, ale jedni i drudzy mieli problemy z wykończeniem, dlatego też do przerwy bez bramek. Po zmianie stron celowniki nastawione i można trafiać do siatki. Jako pierwszy z gola cieszył się Kacper Bąkowski, który z geodezyjną precyzją wykończył szybki atak gospodarzy. Bytowianie byli na dobrej drodze do przełamania, choć kilka razy pod ich bramką zrobiło się gorąco. Sprawę wyjaśnił jednak w doliczonym czasie gry Artur Wojach. Ostatnia akcja tego spotkania przypieczętowała cenne zwycięstwo Bytowian. Jeszcze pewniej po trzy oczka sięgnęły Anioły. W Garczegorzu pojawił się kolejarz Chojnice i nie miał żadnych szans na korzystny rezultat. Patrząc na przebieg gry, gospodarze zwyciężyli jak najbardziej zasłużenie. Dopisała im również skuteczność. Do siatki trafiali trzykrotnie. W trzydziestej minucie prowadzenie dał Dacjan Staranowicz i jednocześnie ustalił wynik do przerwy.
W drugiej części poprawił Michał Małkowski, a decydujący cios zadał Maciej Gregorek. Podopieczni Tadeusza Wanata wygrali trzeci raz z rzędu w lidze. Rozkręcają się również zawodnicy ze Starogardu Gdańskiego. Podopieczni duetu Błażej Mierzejewski-Krzysztof Sobieraj nie czekali długo. W drugiej minucie sfaulowany został Marcin Warcholak, a w trzeciej sam poszkodowany pewnie wykorzystał jedenastkę. Na kolejną bramkę czekaliśmy aż do siedemdziesiątej ósmej minuty. Wówczas celnym uderzeniem popisał się Mateusz Wołoszyn. Natomiast wynik spotkania tuż przed jego zakończeniem ustalił pewnym strzałem w długi róg Bartosz Biel. No to teraz zaglądamy do Luzina na bardzo ciekawie zapowiadający się pojedynek lidera weekendu z coraz lepszymi Czarnymi Pruszcz Gdański. Od samego początku oba zespoły ostrożnie, a także uważnie przede wszystkim w defensywie. Podopieczni Pawła Szajrycha jednak nie utrzymali koncentracji do końca pierwszej połowy i dali się pokonać aż dwukrotnie. Za każdym razem karcił ich najlepszy strzelec gospodarzy Filip Sosnowski. To był już całkiem pokaźny kapitał na drugą część meczu. W niej ambitni goście zebrali się i odpowiedzieli, ale tylko raz za sprawą Bartosza Apostołowicza. Mimo walecznej postawy do ostatniego gwizdka nic się już nie zmieniło. Bałtyk Gdynia w piątej lidze? To brzmi jak ponury żart, ale niestety coraz więcej wskazuje na to, że popularne kadłuby mogą mieć problem z utrzymaniem. Piętrzą się problemy organizacyjne na czele z rezygnacją trenera Szymona Hartmana. Wszystko ma swoje przełożenie również na dyspozycję piłkarzy. Najgorsza ekipa na wyjazdach obecnej kampanii również i tym razem nie potrafiła zgarnąć kompletu punktów w delegacji. Na Wzgórzu Wolności do siatki nie trafili, zresztą tak samo jak gospodarze, którzy również, delikatnie mówiąc, wybitnego spotkania nie zagrali. W Wejherowie sprawiedliwy remis. Wyrównane spotkanie obejrzeliśmy także w Stężycy. Radunia mimo ostatniego miejsca w stawce na wiosnę spisuje się naprawdę przyzwoicie, co udowodniła w rywalizacji z Jaguarem. Gospodarze długo walczyli jak równy z równym, ale popełnili jeden brzemienny w skutkach błąd w defensywie. Nie zatrzymali kontry, którą ze stoickim spokojem wykończył Paweł Wojowski, będący ostatnio w kapitalnej formie. Gdańszczanie dopisali kolejne trzy oczka.
Drugi oddech w rundzie wiosennej zaczynają łapać podopieczni Dawida Lelenia. Grom pojechał na trudny teren do Gniewina i wyszedł z tego starcia obronną ręką, choć trzeba przyznać, że przy znacznej pomocy defensorów gospodarzy. Błąd obrońców w czterdziestej piątej minucie wykorzystał Fabian Urbański. Na kolejne trafienie czekaliśmy do drugiej połowy. Wówczas przypomniał o sobie lider klasyfikacji snajperów Mateusz Borowski. Zachowanie defensywy ponownie katastrofalne. Humory w Gniewinie trochę poprawił Alan Potrawka, ale losów meczu ten gol już nie odmienił. Aż cztery gole zobaczyli kibice w Chojnicach. Rezerwy Chojniczanki zremisowały z Pomezanią. Dla gospodarzy dwukrotnie trafiał Tomasz Mikołajczak, a dla popularnej Pomki Tomasz Grabowski. Identycznym rezultatem zakończyło się spotkanie w Lęborku. Pogoń przegrywała już ze Spartą Sycewice zero do dwóch po golach Aleksa Ślusarczyka i Łukasza Skierki, a zdołała zremisować dzięki dubletowi Mateusza Dampca. Lęborczanie utrzymali trzecią pozycję, ale za ich plecami duży ścisk chętnych na miejsce na podium z kolejki na kolejkę przybywa, podobnie jak drużyn zamieszanych w walkę o utrzymanie. Bez szans już praktycznie Radunia. Coraz ciekawiej również w klasyfikacji strzelców. Już tylko dwa trafienia przewagi snajpera Gromu Nowy Staw. Oto jedenastka dwudziestej szóstej kolejki. Świetnie spisywali się defensorzy, więc mieliśmy duży wybór wśród obrońców. W miniony weekend najbardziej zaimponował nam jednak Maciej Gregorek, który poprowadził Anioły do pewnej wygranej z Kolejarzem Chojnice i według nas jest najlepszym graczem tej kolejki. Oto zestawienie najlepszych graczy według Państwa w kolejkach od dwudziestej drugiej do dwudziestej piątej. Zachęcamy do głosowania również w następnych seriach gier. Czwartoligowe rozgrywki nabierają tempa. Przed nami kolejka rozgrywana w długi majowy weekend. Gramy już dzisiaj, a jutro cztery spotkania. Kończymy kolejkę w Starogardzie Gdańskim.
Przed nami majówka i podwójne emocje związane z czwartą ligą.
Dlatego też na najbliższy odcinek programu Na Dwa Kontakty zapraszamy już w najbliższą sobotę o siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.
Program współfinansowany przez Pomorski Związek Piłki Nożnej.